Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj wracamy do chińskiego wyzwania, a chińskie wyzwanie to oczywiście przejście całej linii chińskich T D ków w jak najmniejszej ilości bitew, ale co ciekawe, grając tylko i wyłącznie burzakami. Tak sobie to wymyśliłem, tak tutaj ustaliliśmy sobie z czatem na Twitchu i w ten sposób próbuję przejść tą linię. Dzisiaj zagrałem ostatnią bitwę na ósmym tierze, odblokowałem w końcu dziewiątkę, więc możemy wziąć się za krótkie podsumowanie tego, co się na tej ósemce wydarzyło i jakie są moje spostrzeżenia na temat gry tym czołgiem. Oczywiście będę się wypowiadał tutaj tylko o grze burzakami. Działa, które tutaj, działa, którymi tutaj dysponujemy na tym czołgu, są dwa tak naprawdę. Jeżeli sobie zobaczymy, zobaczymy badania, to mamy działo sto dwadzieścia dwa milimetry, które jest odziedziczone już z siódemki i ono ma dość fajny tutaj czas przeładowania, siedem sekund. Penetracja sto dziewięćdziesiąt dwa milimetry na ósmym tierze to nie jest już rewelacyjna, więc granie normalną amunicją na tym dziale raczej stanowi problem. Natomiast granie nim na burzakach jest całkiem niezłą opcją, jak się okazuje, z tego względu, że właśnie dość dużo pocisków można wystrzelić. Grając na tym podstawowym dziale zdarzało mi się często y, trzymać przede wszystkim czołgi na gąsce. Walimy w gąski, przytrzymujemy takiego delikwenta i nasza drużyna, zadając mu obrażenia, automatycznie dla nas zarabia doświadczenie i kredyty, więc to jest niezłe rozwiązanie. Po wybadaniu działa sto trzydzieści milimetrów moja taktyka nieco się zmieniła. Już musiałem bardziej liczyć na to, że ja będę zadawał obrażenia, mniej byłem w stanie czołgów trzymać na gąsce, ponieważ przeładowanie tego działa niestety mi na to nie pozwalało. Cztery strzały, nieco ponad cztery strzały na tutaj na minutę. To nie jest dużo, już wystarczająco dużo, żeby nawet czołgi z kiepską załogą były w stanie sobie tą gąskę poskładać i uciec, już nie mówię, nie mówiąc o pojazdach, które mają naprawę po prostu i mogą jej użyć. dwieście siedemdziesiąt jeden milimetrów penetracji, tutaj gdybym grał zwykłymi pociskami, to byłoby naprawdę bardzo fajnie. pięćset sześćdziesiąt obrażeń i sześćset sześćdziesiąt obrażeń na burzakach, pięćset trzydzieści na tym podstawowym dziale. Widzicie, ta różnica nie jest tak naprawdę duża, to jest tylko sto trzydzieści punktów wytrzymałości więcej, które potencjalnie możemy zabrać tym najlepszym działem, tylko cztery milimetry więcej penetracji, za to zdecydowanie niższy D P M, więc w moim przypadku akurat to działo pierwsze było lepsze, no ale zakładając lufkę sto trzydzieści milimetrów, za to byłem w stanie dużo fajniejsze strzały oddawać w jakieś miękkie cele i na tym się oczywiście skupiałem. Jeżeli tylko taki miękki czołg byłem w stanie zobaczyć, to y, oczywiście zawsze do niego strzelałem w pierwszej kolejności. Y, jesteście na pewno ciekawi, ile bitew rozegrałem do tej pory, bo to jest chyba najbardziej istotne. Y, osoba, która w pierwszym odcinku przy zapowiedzi tej serii y, w komentarzu pod filmem wytypowa-, wytypowała najmniej, nie najmniejszą, tylko naj-, najbardziej zbliżoną ilość bitew do tego, ile mi zajmie w końcu wy-, wypadaje tej dziesiątki, no to ona otrzyma ode mnie dwa i pół tysiąca golda i Dzisiaj sobie zobaczymy. Jak weźmiecie pod uwagę, oczywiście nie bierzemy pod uwagę tego czołgu, czyli to jest premki, którą, którą mam od jakiegoś czasu, ale nie gram nią za dużo. Tych, tych bitew nie liczymy. Jeżeli dołożymy dwie bitwy, które zagrałem na pierwszym tierze, tutaj jest w tym momencie na tym pierwszym tierze jest sześć bitew, ale tylko dwie bitwy zagrałem w trakcie tego wyzwania, no to wychodzi nam sto dwadzieścia pięć bitew, których potrzebowałem na to, żeby odkryć sobie dziewiątkę. No i dziewiątka jest już w moim garażu, zakupiona oczywiście przed chwilą, jak widzicie, tutaj będę sobie załogę przerzucał i grał nią. Pewnie w tym tygodniu postaram się zakończyć to wyzwanie do końca tego tygodnia, aby już spokojnie sobie wtedy grać linię frontu, która powraca od poniedziałku. No i tutaj będziemy mieli do wybadania przede wszystkim to działo i to działo powinno naprawdę diametralnie zmienić obrażenia i styl gry tego czołgu, czy styl, może nie styl, ale ilość obrażeń, którą potencjalnie można zrobić, ponieważ to działo sto pięćdziesiąt dwa milimetrowe, dziewięćdziesiąt penetracji na, na, tutaj na, tym, na tych pociskach, to jest naprawdę sporo już jak na burzaki. No i dodatkowo tysiąc sto obrażeń, więc myślę, że będzie można tym działem naprawdę robić jakieś tutaj fajne bitewki. Ósemka pod tym względem była raczej nijaka, tak jak powtarzałem wcześniej w tym wyzwaniu. Niestety penetracja na pociskach burzących rośnie bardzo powoli, a pancerz czołgów, z którymi się spotykamy, jednak jest coraz grubszy i to zdecydowanie grubszy niż na niskich tierach, gdzie można te czołgi było przebijać. Tutaj niestety już, jeżeli trafiamy na normalnie opancerzony czołg ósmego, dziewiątego tieru, no to niestety tym, tym czołgiem, tym, tym tedekiem na ósemce nie jesteśmy w stanie za bardzo dużo mu zrobić i trzeba troszkę liczyć na farta albo na pomoc drużyny, albo na to, że będziemy trafiali jakieś miękkie czołgi, więc tyle jeżeli chodzi o samo podsumowanie, resztę opowiem wam po prostu już w trakcie bitwy, bo oczywiście na bitwę na tej ósemce was zapraszam w tym momencie. Bitewka na dziesiątych tierach, jak widzicie, znajduje się tutaj na mapie murowanka, oczywiście same burzaki załadowane, dwadzieścia pięć pocisków tylko i wyłącznie w magazynie tego czołgu. Przy normalnych pociskach pewnie nie stanowiłoby to, by to aż takiego dużego problemu, natomiast no dwadzieścia pięć pocisków to nie jest za dużo, szczególnie jeżeli jednak strzelamy z burzaków i te nasze obrażenia na strzał nie są zbyt wysokie, to musimy tych pocisków oczywiście zdecydowanie więcej wystrzelić niż normalnie. Ponieważ są to dziesiątki, no to mam dwie opcje, albo pojechać sobie do lasu, właściwie nie do lasu, tylko gdzieś troszkę bardziej do tyłu, ustawić się i liczyć na to, że będę ostrzeliwał czołgi wyjeżdżając na moją drużynę, albo ewentualnie pojechać sobie na B jeden i stamtąd strzelać. Na co zwracam waszą ważną, waszą uwagę, bo to jest dość ważne w tym pojeździe, tylko i wyłącznie tysiąc punktów wytrzymałości. To jest tyle, ile ma na przykład S T R V S jeden. To jest bardzo mało, na ósmym tierze tysiąc H P to jest tak naprawdę dwa strzały dla niektórych czołgów. Są czołgi, które potrafią wam osiemdziesiąt procent zabrać, bo jest na przykład I S U, które może was za osiemset walnąć. Macie pograne po prostu.
Z drugiej strony ten czołg nie posiada też jakiegoś fantastycznego pancerza, no nie oszukujmy się. Czołgi tutaj na tym poziomie mają na tyle penetracji, że nie będą miały problemu z wbijaniem się. Oczywiście on z przodu, jak spojrzymy, ma tutaj takie skosy, ma tego szczupaka, to wygląda i tutaj, bo to jest podwozie W Z sto jedenaście, więc teoretycznie możemy tutaj coś tym przodem odbić, jeżeli ktoś nie będzie uważnie celował, ale z tego co <laughs> zauważyłem, raczej to jest taki bonusik i nie ma na to co za bardzo liczyć. Tutaj lew trafiony w tym momencie na ślepo, szybko zebrał pestkę. No i tą opozycję będę na razie okupował. Dość ciekawa pozycja, zwłaszcza jeżeli jesteście na low tierze, czyli tak jak ja tutaj, jesteście wylosowani dwa tiery wyżej, no to wtedy możecie stąd troszkę postrzelać do czołgów, które będą wychylały tam, gdzie lew jest dobry przestrzał, ewentualnie na jakieś czołgi, które będą się znajdowały na górce, jak ten grill, czy wyjeżdżający na środku Chieftain. No moja drużyna zupełnie odpuściła tą stronę, więc chyba nawet dobrze, że tutaj przyjechałem. W tym momencie Chieftain trafił mnie w gąsienicy, nie zadał obrażeń, no a ja tutaj go biłem burzakami troszeczkę. No i jak walczyć z takim Chieftainem? Bardzo twardy pancerz. No w takiej sytuacji, jak, jak, jak ja jestem, to po prostu gąskować przede wszystkim. Tego się nauczyłem grając tą linią, że na burzakach oczywiście, tak? Bierzemy pod uwagę burzaki. Tego się nauczyłem grając tą linią, że po prostu muszę używać tych burzaków, muszę za wszelką cenę gąskować czołgi, starać się w ten sposób mojej drużynie pomóc, żeby, żeby mieli po prostu łatwiej strzelając do przeciwników. Bardzo ładnie tutaj odstrzelony w tym momencie F V. No i to, na co czekałem, to na co liczyłem, siedemset osiem strzału, pięknie tutaj grill został zaświecony, wyjechał sobie na szczyt górki bez najmniejszego problemu, przebity, jeszcze złapany na gąskę, więc teraz tylko kwestia dobicia go, żeby ten pocisk dobrze poleciał. Udało się i już tysiąc pięćset H P na moim koncie. Tak naprawdę jest to ostatnia bitwa, którą zagrałem na tym, na tym pojeździe. Jest to jedna z najlepszych bitew, którą zagrałem na tym pojeździe również. Nie ma zbyt wielu okazji, żeby sobie tak dobrze postrzelać tymi burzakami. Jest to upierdliwe, nie powiem. Robiąc to wyzwanie od samego początku grało mi się całkiem nieźle, tak gdzieś do czwartego, piątego poziomu, a potem niestety kolejne czołgi były coraz słabsze. Z tego co mówiłem w garażu, penetracja praktycznie nie rośnie na burzakach z czasem. Troszkę rosną obrażenia, ale to też nie są jakieś kosmiczne wartości. Natomiast pancerz wrogów jest zdecydowanie coraz mocniejszy i nie da się za bardzo przebijać. No już musimy na takiego grilla trafić. Na przykład tutaj jest to totalnie z, skiepszczony strzał przeze mnie. Nie miałem wychyłu w prawo, uznałem, że może nie doceluję, może uda mi się trafić, to było bez sensu. Te działa nie są na tyle celne, żeby tego typu strzały tutaj się udawały. Więc wracając do wcześniej rozpoczęte-, rozpoczętego wątku, no niestety, granie tymi burzakami jest upierdliwe. Liczę, że na dziewiątce, którą wymaksuję przy tych tysiącu stu obrażeń, będzie to wyglądało trochę lepiej. Tutaj niestety te strzały po dwieście, trzysta, no to jest maks, na co mogę liczyć, strzelając w jakieś, w jakieś takie mastodonty. Poczekam teraz, lew mnie nie widzi. Tak samo ta czwórka, więc znowu celuję mu w gąsienicę po to, żeby go zgąskować. To się niestety nie udało. Szybko chowam się za wrak, no ale wyświecone czołgi przeze mnie, więc E cztery zebrała od arty.
Pomalutku, pomalutku będę ich sobie tutaj rzeźbił. No i widzieliście, no strzeliłem w lwa, stał bokiem, dwieście tylko zebrane. No tak to, tak to wygląda. Na szczęście już ta dziewiątka jest u mnie w garażu. Oczywiście tam będzie potrzeba jakieś dziewięćdziesiąt tysięcy eksponatu, żeby wybadać gąsienicę i żeby wybadać sobie działo, no ale myślę, że potem już powinno być tutaj z górki i większego problemu w dokończeniu tego, tego wyzwania nie, nie tutaj nie widzę większego problemu. Wracając do, wracając do tematu samego, samej ósemki, no coś da się odbić. Widzicie, tysiąc osiemdziesiąt mam odbite. Raz zebrałem na gąski, raz schowałem się za wrakiem, drugim razem teraz tutaj tylko skrawek mojego czołgu wystawał, no i ten, ten lew nie był mi w stanie zrobić krzywdy, no ale E cztery za to w bok wieży strzelona za sto dwanaście, no to nie są porażające, porażające ilości. Ym, Zastanawiam się, czy nie zostawić sobie tego czołgu po prostu w garażu i nie zagrać nim później na, na normalnych pociskach, żeby rzeczywiście zobaczyć, jak on będzie wyglądał. Tylko jedenaście pocisków już mi zostało. Poważnie mówię wam, jeżeli gracie tym, tym czołgiem, jesteście na ósemce, to oszczędzajcie swoje strzały. Zdarzyło mi się chyba ze dwa razy wystrzelić całą amunicję, próbując tam blind shotów, bodajże raz na malinówce, gdzieś tam po krzakach strzelałem, no i, no i tej amunicji mi zabrakło, więc trzeba się z tym liczyć. No dwadzieścia pięć pocisków to nie jest za dużo. To działo chwilę ładuje, ale z drugiej strony, jeżeli nam się trafi jakaś dłuższa bitwa, to może być problem z amunicją, więc podjeżdżamy sobie teraz do przodu. Widzę, że już drużyna przeciwna jest zamknięta, jest dziewięć do trzech, tak zwane dożynki się zaczęły. No a ja chciałbym jeszcze coś dla siebie tutaj uszcząć, coś strzelić. dwa tysiące dwieście obrażeń to jest całkiem niezły wynik jak na tylko i wyłącznie burzaki, natomiast no ym, warto byłoby jeszcze chociaż ten jeden strzał oddać. jedenaście do trzech, jeszcze tam R H M gdzieś jest schowany z tyłu, on sobie uciekł pewnie gdzieś do lasu, więc jeżeli uda się go wyświecić, to może zadam obrażenia. Tak wygląda, tak wygląda to wyzwanie. Mam nadzieję, że na dziewiątce będzie troszkę lepiej, będzie mi się grało przyjemniej. Ta ósemka troszkę mnie już zaczęła drażnić w pewnym momencie, no ale takie sobie wymyśliłem <laughs> założenia, więc tak trzeba grać, tak dla urozmaicenia, dla pokazania, że można tak w ten sposób grać. Oczywiście jest to mało efektywne, nie ma to większego sensu, ale odpowiednio wykorzystując tylko i wyłącznie burzaki, też można się swojej drużynie przydawać, też można coś nastrzelać i wszystko jest tak naprawdę zawsze tutaj kwestią odpowiedniego stylu gry. Niestety granie tymi burzakami w pewien sposób ogranicza również elastyczność tego czołgu. No nie mogę sobie pozwolić na to, żeby wyjechać na kogoś mocno opancerzonego, czy tam przyzwoicie opancerzonego, kto ma czterysta H P, wyjechać, skończyć go na strzał, bo muszę się liczyć z tym, że na przykład zadam mu tylko dwieście punktów uszkodzeń i on wtedy będzie mnie będzie tutaj atakował. Tysiąc H P, tak jak mówiłem, niedużo, pancerz taki sobie, kamuflaż jest całkiem niezły, natomiast zdecydowanie według mnie nie jest to czołg do gry na bliski kontakt, chociażby z tego względu, że naprawdę bardzo słabo się obraca. Więc tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. Taka krótka bitewka, bardziej takie krótkie podsumowanie.
No nie było za bardzo co wybrać z bitew, więc wrzuciłem to, co mam najbardziej aktualne, żeby po prostu bardziej podsumować to, co się wydarzyło, a na jakąś soczystą bitwę liczę jednak na tej dziewiątce. Więc tyle w tym odcinku. Do zobaczenia na streamach i na, w kolejnych filmach na YouTubie. Trzymajcie się, pa pa.